Centra usług społecznych to jednostki gminne, które odpowiadają na potrzeby mieszkańców w zakresie określonych usług społecznych i koordynują te usługi. Celem utworzenia CUS jest zapewnienie wszystkim mieszkańcom gminy możliwości skorzystania z różnego rodzaju usług w jednym miejscu, bez konieczności zwracania się o pomoc do kilku instytucji. Jedną z gmin, która otrzymała od Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej dofinansowanie ze środków europejskich na utworzenie CUS w województwie wielkopolskim, jest gmina Kramsk.
CUS odpowiada na wyzwania związane z obciążeniem pracą, z pragnieniem przedłużania dobrostanu życia pod względem psychicznym i fizycznym.
Centrum Usług Społecznych bardzo pomaga nam. To jest coś dobrego, że takie coś jest. Nie? No jest wsparcie i muszę pochwalić tutaj. No i w ogóle podejście takie, że chętnie pomoc jest.
Jedną z zalet Centrum Usług Społecznych jest idea jednego okienka. To właśnie tutaj, w tym miejscu klient otrzymuje szereg informacji na temat realizowanych usług społecznych. Najchętniej realizowane są usługi z zakresu rehabilitacji i opieki wytchnieniowej.
Warto tworzyć Centrum Usług Społecznych, dlatego że to jest zmiana nie tylko instytucji, zmiana wewnętrzna, ale i zewnętrzna. Dzisiaj CUS w gminie Kramsk rozpoznawany jest przez wszystkich mieszkańców gminy, a nie jak do tej pory tylko przez klientów Ośrodka Pomocy Społecznej.